Hejka kochani, jakby wiem, że już dawno nie nagrywam ogólnie E G I S S O, ale przez to, że nie miałam żadnego pomysłu ani nic. I jak coś, to tą aktualizację robiłam już drugi dzień, bo nie chciało mi się zaktualizować. Mm. No i jakby odpaliłam to, żeby wam pokazać tylko jeszcze coś, omówić te konie i tak dalej. I też taka jest sprawa, że mm, ten S S O skopiowało jeden pomysł od starej osoby, która właśnie była w ich teamie, chyba która odeszła, mi się zdaje, to oni skopiowali te pomysły. Nie mam jak ich wstawić przez to, że nie ten. No i właśnie jak klikniecie tu ubrania, to wam się to pokażę. To jest jakiś błąd, musiał się pojawić, bo to jest świąteczna rzecz, normalnie z tej drogi pioniera, ale mi się zdaje, że S S O kiedyś mówiło, że będą dawać z drogi pioniera rzeczy. Może właśnie przez to? Ale jak tak, to i tak są tanie, nie wiem, czy to błąd, czy nie. A to na, na tyle właśnie chodzi o błędy i tak dalej. Teraz idziemy właśnie koniki zobaczyć, dzięki którym robiłam dwa dni aktualizację. Tak, dwa dni. No właśnie, to jest nie fair, że S S O kopiuje i tak dalej, ale no, no. Też mogę zrobić jakieś jaszczurki. Albo trawne, um, ten, gnieździste, słoneczne konie. A tu są. To są te piękniejsze. Mnie zastanawia, jak monarcha, monarcha, no, ma ten, jaki modelu, bo zbytnio nie podejrzewam. Ale osiemset pięćdziesiąt Starcoins to nie jest aż tak dużo. To jest ich, to jest monarcha normalna wersja. A to ta magiczna. A i właśnie monarcha to jest na podstawie tego kopiowania. To tylko na tym, co ona tam stworzyła, to tylko było to, tego nie było. Monarcha ma delikatnie, to jest ta kolorystyka trochę nie pasuje, nie wiem czemu. Mi się zdaje, że to jest na modelu Muła. A nie, to jest na modelu tego. To jest w Dolinie Złotych Wzgórz, dobra, dobra. A to jest na tym. No zapomniałam, ale wiem. To jest w Waldej. To sobie bym tą maść kupiła przez to, że mm, ta mi się ogólnie bardziej podoba. Luna Strzyża jest bardzo piękna. To mi się podoba, a jeśli będzie to dwunasta.